Strefa bezpieczeństwa to rozbudowana wersja systemu DUAL. Gdy operator skupia się na odstawianiu palety na regał, wiązka bocznych pulsacyjnych laserów strefy bezpieczeństwa informuje, wyznaczając świetlną granicę, której nie powinno się przekraczać pieszym. Strefa bezpieczeństwa uruchamia się automatycznie, gdy karetkę podniesiemy powyżej pięćdziesięciu centymetrów. Wtedy laser zaczyna migać co zero przecinek trzy sekundy. Jeśli wysokość spadnie poniżej pięćdziesięciu centymetrów, linia gaśnie. Aby lepiej zrozumieć strefę bezpieczeństwa, warto spojrzeć na system DUAL. System wykorzystuje lasery, zielony i czerwony, automatyczne czujniki i inteligentne algorytmy, by prowadzić operatora w kluczowych momentach przy wjeździe w paletę i odkładaniu ładunku. Zielony laser pomaga precyzyjnie wprowadzić widły, a czerwony zapobiega zderzeniom palety z trawersem. Strefa bezpieczeństwa zwiększa ochronę magazynu, dając operatorom i pieszym jasny sygnał, gdzie kończy się strefa pracy wózka. To proste, a jednocześnie skuteczne rozwiązanie. Dowiedz się więcej na naszej stronie.